Sezon narciarski już startuje.
Za sobą mam Mont Blanc, piękne lodowce, piękne góry.
Wysoko w Alpy zabierze nas wybitny narciarz, trzykrotny mistrz Polski i olimpijczyk Andrzej Bachleda.
Będę Państwa trenerem, instruktorem.
Cenne rady dla początkujących
Będziemy pracować nad różnymi elementami techniki.
i triki profesjonalistów dla zaawansowanych narciarzy. Jedyny taki program w Polsce. Jazda z Andrzejem Bachledą. Największy lombard w Europie prowadzi go pani Jolanta z synami, Kamilem i Łukaszem. Pomagają im Złoty, Waluś oraz antykwariusz i rzeczoznawca Kazimierz. Kilka ogromnych hal, miliony przedmiotów, kilkaset transakcji dziennie.
Chciałam się pozbyć tej maszyny.
600 zł przybijamy.
700.
Okej.
Polski Lombard. Nowy program w piątek o 22. Planujesz kupić używane auto? To program dla Ciebie.
Gdyby ten samochód był do dupy, to by u pana nie stał.
Brudne sztuczki handlarzy używanymi samochodami wyjdą na jaw.
Kuba, ten samochód nie jest bezwypadkowy i na pewno nie ma takiego przebiegu.
Na co zwracać uwagę, pokażą nam Jacek Balkan i Kuba Wątły.
Uciekamy.
Nowość. Autościema, czyli jak kupować, by nie żałować. W niedzielę o 14 w Polsat Play.
Ja jestem chłopakiem inteligentnym i szukam mniej więcej tak samo w tej półce dziewczyny jakiejś.
Ona oszalała na moim punkcie, ja również też.
Nie no, ty jesteś normalnie zajebista.
Żeby ona po prostu też to robiła to, co ja, nie? Że na przykład, że ją kocham, że nie zdradzamy siebie, wiadomo, no to jest miłość, nie?
Dzwoniłeś?
Dzwoniłem do niej, ma być, nie? Dwie mają przyjechać.
Marzenka chciała, żeby SMS-y pisać, no ale ja nie umiem, zadzwonię do niej, ona do mnie zadzwoni.
Ile pani ma lat?
66 będę miała we wrześniu.
To stara rura!
Kultowy serial Ireny i Jerzego Morawskich. Chłopaki do wzięcia. Nowy odcinek w niedzielę o 21:30.
Jestem Zane Lamprich. Przemierzam nasz glob, poznaję ludzi i ich zwyczaje biesiadne. Napijmy się.
Jego celem są bary, puby i dobra zabawa.
Macie tu jakieś obyczaje przy kieliszku?
Niezwykła wyprawa w poszukiwaniu najdziwniejszych trunków.
To krew węża. Słodka i dobra.
I najbardziej zaskakujących zwyczajów właśnie się rozpoczęła.
Weź łyk.
Łyk. Nie rób tego.
Więcej procent dobrej zabawy nie znajdziesz nigdzie indziej.
Można by tym tankować samochód.
Na Rauszu przez świat od poniedziałku do piątku o 22. Rzeczywistość potrafi być ciekawsza od fikcji, umie szokować
Zachowałem się jak idiota.
i rozbawić do łez.
Czy ty jesteś głupi?
Autentyczne nagrania, niezwykłe sytuacje.
To mocny wyrzut adrenaliny. Nic nie może się z tym równać.
Zwariowany ranking najbardziej zdumiewających i zabawnych klipów. Nowy program Top 20 szokujące i komiczne. Codziennie o 19 w Polsat Play.
Wziął łapówkę. Na ziemię.
Wieczorem w Polsat Play przygotuj się na wstrząs i potężną dawkę dobrej zabawy ze wschodu.
Ci chłopcy wymyślili skomplikowany trik. O co im chodzi, nie wiadomo.
To nie jest fikcja, to Rosja.
Puść to do internetu. Jestem Władimir Wiktorowicz.
Szok. Takie rzeczy tylko w Rosji. Od poniedziałku do piątku o 22 w Polsat Play.
Czy lubi pani wędkarzy?
No to zależy. Przyjdzie taki jeden z drugim nad wodę, nieogolony, niedomyty, wrzuci takie byle co do wody i myśli, że mnie skusi? No co innego jak przyjdzie nad wodę, pachnący, ogolony, od niechcenia machnie wędą, to nawet nie zdąży zauważyć, że już mu wzięłam. No.
Miałaby pani jakąś radę dla naszych wędkarzy?
Oczywiście. Kto nie kombinuje, ten ryb nie wyjmuje.
Taka ryba. W niedzielę o 9:30 w Polsat Play. Polsat Play zaprasza na program Bogusława Wołoszańskiego.
Było to miasto Adolfa Hitlera.
Historia to jego pasja.
Przyjeżdżały tutaj do twierdzy Kłodzko ciężarówki ze skrzyniami. Co było w tych skrzyniach? Skarby.
Odkryj sekrety nazistów.
Może za tą ścianą jest kolejny skarb III Rzeszy.
Najchętniej oglądany program historyczny w Polsce.
Zapraszam, Bogusław Wołoszański.
Skarby III Rzeszy. Od poniedziałku do piątku o 20:30. Oto jeden z największych lombardów na świecie, który prowadzi rodzina Goldów. Les jest głównym właścicielem i zna jego wszystkie tajemnice.
Jazda z mojego salonu. Nie wiesz, z kim zadzierasz, łysa pało.
Pomaga mu syn Seth
Jeśli cena będzie korzystna, biorę.
oraz córka Ashley.
Jesteś bardzo nieuprzejma.
Oglądaj wielki telewizyjny przebój. Hardkorowy Lombard. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o 20 w Polsat Play.
Poddamy teraz wasz związek próbie ognia.
Jeśli magia nie istnieje, to jak to jest możliwe?
Ale pan magik jest, no.
Niesamowici magicy. Ich sceną będzie ulica.
Magia!
Proszę, proszę zajrzeć. Nie, czysty, prawda?
Nowy program Magicy z ulicy. W niedzielę o 13:00. W Polsat Play. Co widzą operatorzy miejskich kamer?
Wydaje mi się, że widziałem bardzo dużo, ale jeszcze nie wszystko.
W jaki sposób nagrania z monitoringu wpływają na nasze bezpieczeństwo?
Kobieta natychmiast poszła na komendę i tam zabezpieczyli monitoring.
Zobaczyłem dwóch mężczyzn podejrzanie zachowujących się idąc ulicą. Doszło między nimi do bójki.
Nowy program Polska w monitoringu. W piątek o 21:30.